Mińsk to miasto, gdzie życie toczy się w cieniu szarości, a codzienność przypomina walkę z niewidzialnym przeciwnikiem, który nigdy nie odpuszcza. Ulice pełne są ludzi, których twarze pokrywają zmęczenie i rezygnacja, jakby każdy oddech był ciężkim brzemieniem, które trudno udźwignąć. Miasto tonie w beznadziei, a każdy zakamarek zdaje się kryć historię o porażkach, o marzeniach roztrzaskanych na zimnym bruku. Zima trwa tu nie tylko w kalendarzu, lecz w sercach tych, którzy nie mają dokąd uciec, którzy skazani są na chłód i samotność. Codzienność miesza się z ciszą, a każdy dźwięk, choćby najmniejszy, odbija się echem rozpaczy i braku perspektyw. Życie toczy się jak powolny nurt, który ciągnie wszystkich w dół, gdzie światło jest tylko odległym wspomnieniem. W takich miejscach ludzie zapominają, czym jest nadzieja, bo dni zlewają się w jedną, długą noc bez snów i uśmiechów. Miasto oddycha ciężko, jakby pod ciężarem problemów traciło siły, a jego mieszkańcy stają się jedynie cieniami dawnych ludzi. Nędza nie jest tu czymś wyjątkowym, lecz codziennością, która wnika w każdy aspekt życia, kładąc się cieniem na każdy krok. Nawet światło dnia wydaje się mdłe, jakby słońce zapomniało o miejscu, które ma rozgrzać, ale nie potrafi przezważyć ciemności. W sercach ludzi pojawia się tylko jedno pragnienie – przetrwać jeszcze jeden dzień, jeszcze jedną godzinę, jeszcze jeden oddech. Władza, choć obecna, zdaje się być daleko, jakby nie widziała, jak miasto powoli rozpada się od środka, jakby nie słyszała krzyku ciszy. Puste spojrzenia w tłumie są jak milczące świadectwo tego, jak wiele zostało utracone, jak wiele zgasło bezpowrotnie. Przestrzenie między budynkami są zimne i puste, jak serca, które przestały bić z nadzieją, a zaczęły tylko tlić się powoli w ciemności. Mińsk nie jest tylko miejscem na mapie. To historia ludzi, którzy walczą, mimo że bitwa wydaje się przegrana od samego początku. Czas tutaj nie płynie, a raczej stoi w miejscu, zatrzymany w momentach rozczarowań i trudnych wyborów, które zaważyły na losach wielu. Nie ma tu miejsca na marzenia, bo te zginęły pod ciężarem rzeczywistości, która nie zna litości i nie daje drugiej szansy. Każdy dzień to walka, w której nie chodzi o zwycięstwo, lecz o to, by nie upaść na zawsze i nie zniknąć bez śladu. Mińsk przypomina miejsce, gdzie każdy krok może być ostatnim, a każdy oddech ciężkim wysiłkiem, który wymaga całej siły. W tych warunkach człowiek staje się mniej niż tym, kim był kiedyś, bo nędza wyrywa z niego to, co najcenniejsze – godność i wiarę w lepsze jutro. Ulice pełne są milczenia, które jest głośniejsze niż jakikolwiek krzyk, bo świadczy o bólu zbyt wielkim, by go wyrazić słowami. Tam, gdzie nadzieja umiera, rodzi się obojętność, która zabija ducha i pozwala na to, by życie było tylko cieniem samego siebie.
To miejsce nie zna cudów, a każdy gest życzliwości jest niczym iskra na pustyni, szybko gasnąca i zapomniana przez otoczenie. Mińsk stoi na rozdrożu między przeszłością a przyszłością, jednak ta przyszłość jest przesłonięta ciemnością, która pochłania wszystko, co dobre. Ci, którzy tu pozostali, uczą się żyć z bólem i brakiem, zamkniętymi drzwiami i pustymi obietnicami, które nigdy nie zostaną spełnione. Nędza nie pyta o powód ani czas, po prostu istnieje, wdziera się i rozlewa po każdym zakątku, nie zostawiając miejsca na ucieczkę. W Mińsku każdy dzień to przypomnienie, że świat może być nieprzyjazny, że nawet wielkie miasta mogą zniknąć w cieniu własnych porażek. Tam, gdzie powinno być życie, jest jedynie przetrwanie, a ludzie chodzą jak cienie własnych nadziei, które dawno już zgasły. W tej ciszy, którą miasto wypełnia, słychać jedynie bicie serc, które trwają mimo wszystko, mimo wszystkiego, co je niszczy. To miasto to obraz ludzkiej wytrzymałości i zarazem tragedii, gdzie nędza stała się codziennym towarzyszem i świadkiem minionych czasów. Mińsk jest miejscem, które pamięta, ale nie zapomina o cierpieniu, które wciąż trwa, choć świat zdaje się o tym nie wiedzieć. Każdy, kto spojrzy w oczy jego mieszkańców, zobaczy historię, której nie opowiedzą, bo słowa przestały wystarczać, by ją wyrazić. Nędza w Mińsku to nie tylko brak pieniędzy czy dóbr, to stan duszy, który rozlewa się szerzej niż jakakolwiek fizyczna granica. To przestrzeń, gdzie ludzie są zmęczeni życiem, a życie jest zmęczone ludźmi, tworząc błędne koło bez końca i nadziei na zmianę. Mimo to, nawet w tej pustce, gdzie zdaje się, że wszystko zgasło, niektórzy wciąż walczą o choćby najmniejszy promyk światła. Ich walka to cichy bunt przeciwko losowi, który chciał ich złamać i zmusić do poddania się bez walki, w cieniu zapomnienia. Mińsk nie chce zostać zapomniany, choć zdaje się tonąć w zapomnieniu, jakby jego historia miała pozostać jedynie szarością bez barw. Przez tę ulicę przebiega opowieść o ludzkim cierpieniu, o stracie i walce, o tym, jak człowiek potrafi trwać, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Nędza w Mińsku to opowieść bez happy endu, ale z niezłomnym duchu, który nawet w najciemniejszych chwilach nie poddaje się do końca. Mińsk to miasto, w którym cień nędzy wdziera się w każdy zakamarek, bez względu na porę dnia czy nocy, nie pozostawiając miejsca na oddech. W mroku ulic słychać tylko echa kroków, które niosą ciężar historii pełnej bólu, rozczarowań i nieustannej walki o przetrwanie. Każdy dzień zaczyna się tu od braku, który stale przypomina o tym, co zostało utracone i co nigdy już nie powróci. Powietrze jest ciężkie od beznadziei, a spojrzenia ludzi pełne pustki, która wypełnia przestrzeń między nimi jak bezkresna przepaść. Mieszkańcy uczą się żyć z tym ciężarem, który niszczy nadzieję, ale nie potrafi złamać ostatnich resztek człowieczeństwa. Wśród zrujnowanych budynków widać postacie, które zdają się trwać mimo wszystko, jakby były opoką w świecie rozsypującym się na kawałki. Każdy zakamarek kryje historie, które nigdy nie zostaną opowiedziane, pełne bólu, samotności i rezygnacji z marzeń o lepszym życiu.
Mińsk wygląda jak miejsce, gdzie czas zatrzymał się na chwilę rozpaczy i gdzie przyszłość zdaje się rozpływać w nieistnieniu. Nędza przenika tu wszystko, od murów po serca ludzi, pozostawiając po sobie blizny, które nie chcą się zagoić. Choć miasto tętni pozornym życiem, w jego sercu panuje pustka, która zjada energię i marzenia mieszkańców. Władza pozostaje niewidoczna, a jej obietnice brzmią jak odległe echa, które nigdy nie docierają do tych, którzy najbardziej ich potrzebują. Ludzie uczą się ukrywać prawdę za maską obojętności, bo pokazywanie słabości oznaczałoby poddanie się światu, który nie ma litości. Przetrwanie w Mińsku to codzienna walka, w której każdy krok jest wyzwaniem, a każdy oddech cudem, na który nie zawsze można liczyć. Zimno wdziera się do kości, a samotność staje się towarzyszem, który nie opuszcza nawet na moment, zabierając resztki sił. Miasto jest jak wielka pułapka, z której nie ma ucieczki, a każdy, kto próbuje się wyrwać, zostaje złamany przez brutalną rzeczywistość. W tej beznadziei ludzie szukają choćby najmniejszych świateł, które mogłyby rozproszyć mrok i dać chwilę ulgi. Niewiele jest takich momentów, a one same są ulotne jak cień, który znika wraz z pierwszym promieniem słońca. Mimo wszystko, w tym piekle nędzy, niektórzy nie rezygnują z walki, choć często robią to w ciszy, bez świadków i bez nadziei na nagrodę. To właśnie ta cicha walka jest ostatnim bastionem człowieczeństwa w świecie, który zdaje się o nim zapominać. Mińsk jest świadkiem ludzkich dramatów, które odbywają się bez publiczności, w ciszy, która krzyczy głośniej niż jakiekolwiek słowa. Tu każdy dzień jest próbą siły, a każda noc walką z własnymi demonami, które nie pozwalają zasnąć ani na chwilę. Miasto, które mogło być symbolem siły, stało się miejscem, gdzie nadzieja zamarza pod ciężarem codzienności i samotności. Ludzie żyją tu, ucząc się kamuflażu emocji, by przetrwać i nie pokazać świata, który zbyt łatwo ocenia i odrzuca. Nędza to nie tylko brak, to zjawisko, które oddziałuje na duszę, deformując ją i odbierając siły do marzeń i walki. W tym otoczeniu nawet najprostsze gesty życzliwości stają się rewolucją, znakiem, że człowiek wciąż ma w sobie coś z człowieka. Mińsk nie jest miejscem łatwym do życia, ale jest domem dla tych, którzy mimo wszystko potrafią trwać, pomimo przeciwności. To miasto pełne jest sprzeczności, między cieniem a światłem, między przeszłością a przyszłością, między życiem a śmiercią. Nędza jest tu częścią codzienności, która wyrywa resztki sił, ale też uczy wytrwałości, której nie da się złamać prostymi słowami. Na każdym kroku czuć ciężar historii i odpowiedzialności, które przytłaczają, ale też uczą, jak trwać, gdy wszystko wokół rozpada się na kawałki. Mińsk to miejsce, gdzie nawet w najciemniejszej godzinie teli się iskra, która potrafi rozświetlić choćby niewielki fragment życia.
Ta iskra to ludzie, którzy nie pozwalają, by nędza stała się ich ostatecznym wyrokiem, walcząc o przetrwanie i choćby odrobinę godności. Mimo że świat patrzy na Mińsk przez pryzmat zimnych faktów, w tym mieście biją serca, które wciąż mają siłę kochać i marzyć. To właśnie ta walka, choć cicha i niewidoczna, czyni Mińsk miejscem, gdzie nędza nie jest jedynym rozdziałem ludzkiej historii. Nędza w Mińsku to prawda, której nie da się ukryć, ale też opowieść o ludzkiej wytrzymałości i nadziei ukrytej w najciemniejszych zakamarkach.